Cześć, poprosiłam moją koleżankę, żeby opowiedziała mi jakiś swój dziwny sen, no więc dzisiaj ja go wam opowiem. No więc, pewnego dnia Ziemia zaczęła kręcić się w drugą stronę, w wyniku czego świat rozpadł się na latające wyspy.
Ale to bez sensu.
Cichaj! Ja i Gosia stałyśmy sobie na brzegu jednej z wysp i patrzyłyśmy w siną dal. Nagle w wielkiej kuli dla chomika przylecieli Gandalf i dziewczynka w czapce z niedźwiedzia. Gandalf powiedział, że musimy z nim polecieć. Zgodziłyśmy się i wsiadłyśmy do kuli. Lecieliśmy w tej kuli i dolecieliśmy do wielkiej biblioteki. Gandalf powiedział, że możemy wypożyczyć sobie książki na drogę. Było tam 12 części Harry'ego Pottera, więc wzięłam te, których nie przeczytałam.
Harry'ego Pottera? Dum, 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 dum.
Tak, Harry'ego Pottera, no nie przeszkadzaj! Gosia i ta dziewczynka też sobie coś wzięły. Potem znowu wsiedliśmy do kuli i polecieliśmy w dalszą drogę. Długo lecieliśmy przez kosmos, w końcu dotarliśmy do takiej wyspy, na której były dwa lodowe pałace, a jeden z nich się roztapiał.
Mam nadzieję, że film się spodobał i pozdrawiam Cię, Gaba.
Weszliśmy do tego, który się roztapiał i sen się skończył.
Skoro jesteś takim miłym, grzecznym widzem i nadal oglądasz, to to dla Ciebie dodatkowa scena.
A, umrzemy!